Traumy borykałam się przez lata, zadowalanie innych. Ta seria będzie ogromnym wyjściem z mojej strefy komfortu.
Sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Jestem bardzo podekscytowana, że mogę Wam przedstawić moją nową serię. Ten odcinek, który właśnie oglądacie, jest zaczęciem mojej pierwszej serii na tym kanale, która jest dla mnie bardzo ważna. Jest to poniekąd wyjście ogromne z mojej strefy komfortu. Jako iż każdy człowiek żyjący na tej planecie ma swoją wyjątkową perspektywę i swoją wyjątkową drogę, przez którą przechodzi podczas swojego życia, ja także chciałabym podzielić się swoją właśnie z Wami, żebyście zobaczyli poniekąd, jak wygląda życie innych i jak wyglądała moja droga w osiągnięciu tego, co mam na dzień dzisiejszy. W tej serii także będę chciała podzielić się z Wami moimi poniekąd pomysłami, w jaki sposób ja spoglądam na wielorakie tematy, które będą poruszane właśnie w tej serii. Najprawdopodobniej każdego z nas, tak nieładnie mówiąc, życie nieraz kopnęło, ale to, co najważniejsze i to, co właśnie się liczy, to jest to, jak my sami radzimy sobie z właśnie takimi trudnymi sytuacjami, z których możemy na początku myśleć, że nie ma ratunku. I właśnie w tej serii, tak jak już wspominałam wcześniej, chciałabym się skupić na mojej unikalnej podróży, przekazać Wam swoją wiedzę, jaką mam na ten moment swojego życia, bo każdy z nas ma swoją unikalną podróż i drogę przed sobą. A właśnie w tej serii chciałabym skupić się bardziej na swojej perspektywie i to, w jaki sposób ja myślę i co myślę na temat otaczającego nas świata i różnych tematów, które są poruszane na, w sferze publicznej. Każdy z nas zmaga się z większymi lub mniejszymi potworami wewnętrznymi. Nawet jeśli czasami nie jesteśmy w stanie tego zauważyć, albo inni, którzy znajdują się wokół nas, tak naprawdę tego nie zauważają, to nie znaczy, że tych potworów i problemów tam nie ma. Czasami tkwimy nieświadomie w traumie, która została spowodowana tak naprawdę nawet za dzieciaka, nawet za naszych najmłodszych lat i tkwimy z tym poczuciem winy lub z poczuciem takiej pustki, jakbyśmy coś przeoczali.
Niedzielę sobie dowalę, kurde, siedem rzeczy do zrobienia. No bo to
I możemy właśnie w taki sposób iść przez całe nasze życie, nie zauważając tego, że właśnie taka trauma tkwi głęboko w nas. Niestety na pewno wiele osób na tej planecie właśnie z takimi traumami się mierzyło przez całe swoje życie, nie zauważając tego, że coś jest nie tak do samego jego końca. I właśnie przez takie zakorzenione traumy i nierozwiązane sprawy z przeszłości możemy od tak stracić nasz cel w życiu i cały nasz potencjał. O tak wyglądałam kiedyś, a tak wyglądam teraz i pomimo tego, że zewnętrzny glow up nie jest główną częścią naszego healing journey, self-love journey, to nie można zaprzeczyć temu, że nie jest on ważny. A właśnie na moim własnym przykładzie widzę, że im więcej rozwijam się wewnętrznie, im więcej pracuję nad sobą i nad swoimi traumami i wcześniej wspomnianymi demonami, tym bardziej rozwijam się zewnętrznie i tym bardziej kwitnę i rozwijam to, w jaki sposób odbierają mnie inni i w jaki sposób ja sama czuję się w swojej skórze. Wygląd nie jest najważniejszą rzeczą, przez którą stajemy się atrakcyjni. Nasze wnętrze i to, jak obchodzimy się ze sobą, daje sygnał światu zewnętrznemu i innym ludziom, jak mają się obchodzić z nami. I dlatego mówię o tym, że możecie być najpiękniejszą osobą na świecie, a wewnętrznie czuć się okropnie, przez co inni tak samo będą was odbierać. W świecie, w którym właśnie się znajdujemy, gdzie jedynym glow-upem, jaki jest dopuszczalny i widziany przez większość społeczeństwa, jest ten zewnętrzny, wiele osób może paść właśnie tego ofiarą. I szczerze mówiąc, ja także byłam jedną z tych osób. Starałam się zrobić wszystko, co w mojej mocy, by mój zewnętrzny glow-up był jak najbardziej widoczny i był widoczny jak najszybciej. Oglądałam wielokrotnie i bardzo często filmiki na YouTubie, czy to TikToku, czy innych social mediach, jak być ładniejsza, jak zrobić jak najszybciej glow up, filmiki typu Getting my life together, co zrobić, by twój make-up najładniej wyglądał, ale to wszystko nie ma miejsca bytu bez naszego rozwoju wewnętrznego. Ta seria prawdopodobnie będzie ogromnym wyjściem z mojej strefy komfortu, traumy, boryka, ponieważ będą w niej zawarte, można by powiedzieć, moje sekrety i takie najgłębsze rzeczy i traumy, których, z którymi borykałam się przez lata. Także na pewno nie będzie to dla mnie łatwe zadanie, ale czymś, co jest nad moim lękiem i strachem przed nagrywaniem tego i dzieleniem się z wami, jesteście właśnie wy.
Bo chcę, żeby przez mój dawny ból i pokazanie tutaj jego ktoś mógł wyciągnąć wnioski i nie popełniać tych błędów w swoim życiu. Chciałabym też zainspirować ludzi do tego, by dbać o swoje życie i może nawet niektórych wyciągnąć z takich ciemnych otchłani, których mogą niektórzy, niektórzy myśleć, że nie ma ratunku. Chcę dać też niektórym nadzieję i pokazać to, w jaki sposób wasze życie może się odmienić o sto osiemdziesiąt stopni. Więc właśnie z taką myślą powstała ta seria i żeby wam pokazać tutaj troszkę taką nawiązkę, w jaki sposób filmiki będą wyglądały, to będą one się pojawiały co miesiąc, żebym naprawdę miała czas na to, obmyśleć je co do szczegółu, ponieważ naprawdę chcę, żeby ta seria była, szła prosto z mojego serca i nie była czymś na odwal, ale żeby była naprawdę przemyślana i by dawała Wam jak największą wartość. Na ten moment moim pomysłem na tą serię jest, by podzielić ją na dwa rozdziały, z czego jeden to będzie transformacja wewnętrzna, a drugi transformacja zewnętrzna, ponieważ bez jednego nie ma drugiego i także dzieje się ona właśnie w takiej kolejności. Najpierw zachodzi transformacja wewnętrzna, a dopiero potem zewnętrzna. Filmiki głównie będą obracały się wokół całego konceptu miłości do samej siebie, ale także rozwoju jako człowieka i będą to naprawdę różnorakie filmy. Mam tutaj na myśli oprócz pokazania mojej własnej drogi, jaką jest rozwój, mój własny samorozwój, ale także oprócz tego różne rzeczy dziejące się na tym świecie i różne zjawiska, które możemy zaobserwować w różnych społeczeństwach. Chciałabym się też skupić na różnych twierdzeniach i rzeczach, tym samym je omawiać, takie jak na przykład trauma, czym jest, skąd pochodzi i jak możemy w najłatwiejszy i najmniej bolesny dla nas sposób z nią sobie poradzić. I chciałabym właśnie, żeby cała struktura tych filmików była jak najbardziej sprecyzowana do każdej potrzeby i żebyście mogli sami wpaść na to, w jaki sposób możecie sobie polepszyć to życie i właśnie na przykład jeśli chodzi o tą traumę, to w jaki sposób powstała ona w waszym życiu i w jaki sposób wy konkretnie możecie się z nią zmierzyć. Kiedyś byłam zakompleksioną nastolatką, której jedynym celem w życiu było zadowalanie innych. Każdą rzeczą, którą robiłam świadomie, czy też w większości przypadków nie, było zakorzenione we mnie, że muszę robić coś dla akceptacji otoczenia. Czy to ze strony rodziców, przyjaciół, czy też chłopaka. Zawsze robiłam coś, by podpasować się innym ludziom. Także zdesperowana i skrzywdzona, czy to przez rodzinę, czy też moje otoczenie. Nie mieli oni zbyt pozytywnego wpływu na moje działania i mój samorozwój osobisty jako małego dziecka.
I tak naprawdę zakorzenili oni we mnie wiele cech, które zostały ze mną do niedawna, których bardzo w sobie nie lubię. Chociaż uważam się za osobę od najmłodszych lat silną w wierze i bardzo asertywną, która w jak najmniejszym stopniu pozwala sobie na wpływ ze strony innych, to pomimo tego myślę, że każdy uległby takiej presji ze strony otoczenia i tym, czym otacza się na co dzień i uległby temu wpływowi. Pomimo ich ogromnego wpływu, także jestem bardzo dumna z siebie, że nie dałam się pokonać tym ich wierzeniom i tym ich wizjom na przyszłość. Przez to odnalazłam swoją własną drogę, przez to, jakim człowiekiem jestem.
Jestem taka zmęczona, mam tyle rzeczy do zrobienia. Zawsze sobie dowalę.
Cieszę się naprawdę bardzo, że nie podążyłam za ich głosem i ich dyktaturami. Nie potrafię znaleźć polskiego odmiennika na to słowo, ale na tamten moment określiłabym to moje otoczenie jako abusive i bardzo kaleczący dla młodego mózgu, jak także i ciała. Przez to, że nie znalazłam się w najlepszym otoczeniu na tamten moment i byłam bardzo maltretowana, bym tak powiedziała, psychicznie, jak też i fizycznie. Przez rówieśników, ale w mojej głowie było to uważane za normalne, za coś, co każdy doświadcza, ponieważ nie byłam przyzwyczajona do niczego innego. Byłam przystosowana do tego od moich najmłodszych lat życia, a gdy byłam na tyle samoświadoma i na tyle dojrzałam, że zobaczyłam wreszcie, że to nie było normalne zachowanie, to było już za późno. Już kompletnie odcięłam kontakty z tamtymi ludźmi i nie było nawet już o czym rozmawiać. Zauważyłam, że coś nie gra i zaczęłam zagłębiać się w ten temat. Przez różne rzeczy, które zaczęły wyskakiwać mi na social mediach, byłam pełna rozpaczy i pełna gniewu, że nie zauważyłam tego wcześniej, bo wiedziałam, że gdybym zauważyła to wcześniej, to byłabym już dalej na mojej drodze w samorealizacji i byłam naprawdę wściekła na to, co mi się stało. I miałam, można by to określić jako taki victim mindset. Uważałam się za taką ofiarę, ale na tamten moment nie mogłam już z tym nic zrobić i przez to zaczęła się moja self-love journey. Oczywiście nikt z moich dalszych przyjaciół ani rodziny o tym nie wiedział, bo tak jak już wspomniałam wcześniej, uważałam to za normalne, coś co dzieje się każdemu, więc nikomu nawet o tym nie mówiłam. I także do tej pory praktycznie nikt nie wie o tym, co mi się przydarzyło i jakie rzeczy się działy. Ale na szczęście pewnego dnia spotkałam się ze stwierdzeniem, jakim jest self-love i w pełni dałam się temu ponieść. Stało się to podczas kwarantanny, tak jak mi się wydaje, u większości ludzi, którzy są właśnie zagłębieni w takie rzeczy jak manifestacja i samorozwój, ponieważ mieliśmy bardzo dużo czasu i byliśmy pozostawieni sami sobie i mieliśmy bardzo dużo czasu na samorealizację i spędzenie czasu w swojej własnej głowie. Było to poniekąd najlepsze, co mogło mnie spotkać w swoim życiu. Było to naprawdę dobry eksperyment społeczny, ponieważ pokazało nam to, ile jesteśmy w stanie poświęcić i ile mamy woli do życia i jakie są nasze pasje i najgłębsze marzenia, podczas gdy byliśmy kompletnie odizolowani od otaczającego nas świata. Przeglądając codziennie TikToka, raz wyświetlił mi się właśnie filmik o manifestacji i od razu zaciekawiłam się tym tematem. Pomimo tego, że nigdy nie wierzyłam w takie rzeczy i od razu sobie pomyślałam, że to musi być jakaś bujda i na pewno nie działa, ponieważ na tamten moment wszystko było pokazywane jako takie overnight success. Uznałam to za szalony pomysł i pomimo tego, że do końca nie dowierzałam, że tak to może się stać, to nadzieja we mnie i to, że byłam już na tak naprawdę skraju przepaści, już nie wierzyłam, że może być dla mnie ratunek, to właśnie mnie uratowało, ta wiara w ten naturalny odruch człowieczy, jakim jest ratowanie siebie pomimo wszystkiego.
Muszę się ogarnąć.
Zaczęłam się zagłębiać w ten temat. Pomimo tego, że jest to pokazywane jako rzecz, która może stać się od tak, nie jest to wcale prawda. Nawet jeśli wejdziemy na naszą self-love slash healing journey, to nie będzie to prosta linia. Będą wzloty tak samo jak i upadki.
Od długiego czasu jakby moje self-care i tak dalej to podąża na złą ścieżkę.
Celem tej całej serii jest pokazanie Wam, że cała droga to nie są tylko wzloty i doznawane sukcesy, ale także na mojej drodze było wiele upadków, z których myślałam, że nie wyjdę cała. Co właśnie pokażę Wam w następnych odcinkach z tej serii. Chcę pokazać też, że na swojej drodze miałam wiele upadków, z których myślałam, że się nie pozbieram i były to tak naprawdę tak głębokie dołki, z których myślałam, że nie ma powrotu. Społeczeństwo i ludzie wokół nas nauczyli nas zostawiać właśnie rzeczy za sobą dla własnego komfortu, by nie otwierać ran, które myślimy, że zaleczyły się w przeszłości, a właśnie self-love journey i healing journey są po to, by nauczyć się je otwierać, akceptować i finalnie, żeby całkowicie one zniknęły. Zakopywanie problemu i łatanie go tak naprawdę tylko zwiększa siłę, z jaką ta rzecz do nas w późniejszych latach wróci. Te demony, które tak naprawdę na początku nie były aż takie wielkie, z dnia na dzień, bez naszej świadomości, tylko wzrastają w sile. My odpowiadamy za to, co z tym zrobimy. Jest to na naszych barkach i w naszych rękach, by sobie z tym poradzić. Mam nadzieję, że trochę Was zaintrygowała i zainspirowała ta moja cała gadka i cały ten koncept, który chcę wprowadzić na ten kanał, cała ta seria. I mam nadzieję, że będzie się ona wiązała z wielkim wsparciem, ponieważ na pewno nie będzie mi łatwo o tym wszystkim mówić i będzie to wielki krok w mojej właśnie self-love journey, żeby dzielić się moimi doświadczeniami z innymi. Naprawdę jest to dla mnie ekscytująca rzecz, którą wymyśliłam i naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy te odcinki będą wpadały na mój kanał. Możecie wyczekiwać, jak odcinki będą wpadały co miesiąc na kanał. Ja naprawdę nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że nasze uczucia są podobne. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym takim odcinku. Wierzę w Was. Mam nadzieję, że będę takim Waszym promyczkiem nadziei, nawet jeśli czujecie, że nie ma powrotu z tej dziury, w której tkwicie. Widzimy się w następnym odcinku. Buziaki.